Ożarowskie śniadanie wielkanocne rozpoczęło się od mszy świętej w miejscowej świątyni. Druga część wydarzenia odbyła się na Placu Wolności. Samorząd Ożarowa zorganizował kiermasz i śniadanie wielkanocne, bo takie jest zapotrzebowanie społeczne.
Wszyscy oczekiwali, że przed świętami wielkanocnymi winien być taki jakiś urządzony e, coś w rodzaju festyn po to, żeby zaprezentować rękodzieło przystosowane do e, potrzeb i, i uroczystości wielkanocnych, palmy i tym podobne, wypieki, stroiki. No postanowiliśmy wobec tego zorganizować coś w rodzaju kiermaszu, na którym każdy swobodnie będzie mógł przyjść, skorzystać, zakupić coś dla siebie atrakcyjnego, ciekawego, zadegustować potraw regionalnych.
Tegoroczny kiermasz połączony ze śniadaniem wielkanocnym i akcją charytatywną, mimo nie najlepszej pogody, był bardzo udany.
Trzecie śniadanie. Dzisiaj w tym momencie możemy powiedzieć, że bardzo udane. Cieszę się, że dwadzieścia cztery koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia, które działają na terenie naszej gminy, zechciały przygotować tutaj swoje miejsca, swoje stoiska. Bardzo fajny występ Domu Kultury, za chwilę Żar Ożarowa. Mam nadzieję, że wpisało się to już w tradycję naszej gminy.
Kropiący deszczyk nie odstraszył. Z zakupów i spotkania nie tylko z lokalną społecznością nie zrezygnowali parlamentarzyści.
Pogoda niesprzyjająca, ale za to atmosfera bardzo gorąca. My się cieszymy. Dzisiaj Niedziela Palmowa, wjazd Chrystusa do Jerozolimy i ważne jest to, że społeczność Ożarowa i gminy Ożarów chce się integrować. Rzeczywiście dzisiaj ta Niedziela Palmowa może cieszyć, bo już po raz trzeci śniadanie wielkanocne. I, i my możemy rzeczywiście wspólnie spożyć posiłki te tradycyjne związane właśnie ze świętami, ale również i wesprzeć koła gospodyń.
Andrzej Kryj, poseł na Sejm R P, podkreślił potrzebę organizacji takich spotkań, spotkań ważnych dla lokalnej społeczności.
Widząc, jak bardzo dużo osób tutaj dzisiaj przyszło, to pokazuje, że takie spotkania są niezwykle potrzebne. One z jednej strony już wprowadzają nas w atmosferę świąt Wielkiej Nocy, bo przecież dzisiaj Niedziela Palmowa, dzisiaj już rozpoczynamy ten Wielki Tydzień, a z drugiej strony także są okazją do tego, żeby z jednej strony zaprezentowały się choćby koła gospodyń wiejskich, różnego rodzaju zespoły ludowe, a z drugiej ci, którzy tutaj przyszli, kupili sobie produkty świąteczne.
Nie mogło zabraknąć też powiatowych władz samorządowych. Starosta opatowski Tomasz Staniek był pod wrażeniem liczby uczestników śniadania wielkanocnego.
Na rynku w Ożarowie zgromadziło się bardzo dużo osób. Wszyscy składają sobie życzenia, częstują się też tradycyjnymi potrawami przygotowanymi przez koła gospodyń wiejskich i wszyscy tworzą taką wspólną, dobrą rodzinę. Także cieszę się, że mogę tutaj uczestniczyć.
Z możliwości udziału w spotkaniu byli zadowoleni praktycznie wszyscy uczestnicy. Wszyscy też podkreślali, że to dobra inicjatywa.
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej i mąż Można częściej. Starostwo się może postarać i coraz częściej organizować takie imprezy. Ludzie bardzo chętnie przychodzą.
A proszę powiedzieć, dlaczego pani mówią, że powinny być częściej i powinny być organizowane?
Powinny,
Co one takiego dają?
po, powracajmy do da, naszych dawnych, młodych lat. Po prostu jak było, niech nam się przypomina, bo ten świat zagubił wszystko. Zagubiło się wszystko, więc niech się to młodsi dzieci słuchają i niech uczą się, żeby oni przekazywali historię do swoim dzieciom.
Na rynku?
Oczywiście, że potrzebne. W dobie dzisiaj, kiedy wszyscy siedzą w domu zamknięci, więc takie spotkania są bardzo wskazane. Dla zdrowia choćby.
A dlaczego pani przyszła tutaj? Po co, dlaczego?
Bo i są nasze kluby znajome, żeby wesprzeć oczywiście też dar, jako darczyńca.
Ozdoby świąteczne, wypieki, wyroby garmażeryjne można było nabyć na kilkudziesięciu stoiskach.
Wszystko to, co powinno znaleźć się na stole wielkanocnym, na śniadaniu wielkanocnym, oprócz barszczu, ale poza tym mamy e, jajka malowane woskiem, przepiękne, e, mamy palmę piękną, naturalną, e, mamy mazurki, mamy pasztety, mięsa pieczone, chrzan, ćwikłę i inne pyszności.
Koło gospodyń wiejskich z miejscowości Tominy oferowało pasztet, pierogi, pączki, ciasta, żurek, smalec. Przygotowanie pyszności zajęło paniom prawie cały tydzień.
Praktycznie cały tydzień żeśmy <laughs> coś tam po trochu robili.
Na stoisku klubu Senior Plus z Jakubowic królowało rękodzieło.
To robótki ręczne, które po prostu są szydełkowe wykonanie jajek, różnych innych rzeczy, takich jak misie, kurczaki, koguty. Mamy piękne stroiki porobione, wielkanocne. I oczywiście przyjechaliśmy z palmą, która mierzy dwa siedemdziesiąt. Jest w oryginalny sposób zrobiona, ponieważ jest zrobiona, wszystkie kwiaty są pionowo.
W części artystycznej wystąpiły zespoły Ożarowiacy, chór Żar Ożarowa, dzieci z zespołu szkół ogólnokształcących w Ożarowie. Podczas kiermaszu zbierano pieniądze na rzecz chorych z parafii Ożarów. Jerzy Strzyż, S T V Info.